Paweł Grabowski, poseł, prawnik, konstytucjonalista, poseł ziemi brzeskiej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Ruch Kukiz'15, który pan dzisiaj reprezentuje w Sobótce na konferencji dotyczącej e-demokracji, jest zwolennikiem tego typu rozwiązań. A pan indywidualnie, osobiście jak się odnosi do społeczeństwa obywatelskiego w tej formie?
Prosta sprawa, gdybyśmy mieli demokrację bezpośrednią, to żylibyśmy w 3 albo 4 albo 1000 razy lepszej Polsce. Nie byłoby tego całego bagna, które jest polityczne, nie byłoby paliwa dla wszystkich tych politykierów, którzy na dzieleniu Polaków postanowili sobie po prostu zrobić sposób na życie, tak? Co więcej, jeszcze za pieniądze obywateli. To jest skandaliczne. Ja tu mówiłem o przykładzie na przykład włoskiego ruchu Pięciu Gwiazd, który wprowadził demokrację bezpośrednią we Włoszech, który we Włoszech gdzie działa na przykład weto ludowe. I tam się okazuje, że władza, wiedząc o tym, że jej bzdurne rozwiązania mogą być zablokowane przez obywateli, po prostu nie pozwala sobie na to, żeby takie bzdurne rozwiązania w ogóle proponować. A u nas absurd goni absurd. I to już od wielu dziesięciu lat mamy cały czas zmieniane prawo, dziwne reformy, bardzo od prawa do lewa te reformy lecą, a obywatele są po prostu coraz bardziej zdezorientowani i to też powoduje niestety malejącą frekwencję, czyli udział obywateli w demokracji.
Czyli weto społeczne jako recepta. Mam wrażenie i może wielu z nas Polaków ma wrażenie, że w Polsce władza wie lepiej. Jak to jest?
To też właśnie o tym wskazywałem, bo ja nigdy nie miałem nic wspólnego z polityką taką praktyczną. Owszem, studiowałem politologię, natomiast w 2015 roku na takiej fali pewnego właśnie rodzaju euforii, entuzjazmu spowodowanej świetnym wynikiem Pawła Kukiza w wyborach prezydenckich, postanowiłem wystartować w wyborach do parlamentu. Ja pamiętam dokładnie ten dzień, w którym się dowiedziałem, że zostałem posłem, że zostałem wybrany. I nie przypominam sobie, abym tego dnia doznał jakiegoś oświecenia, że ja nagle stałem się wszechwiedzący, wszystko wiedzący i że ja wszystko wiem lepiej od innych. I przypuszczam, że pozostałych 459 wybranych posłów również takiego oświecenia nie doznało, będąc wybranymi. Zatem akt wyboru jedynie nas mocuje w działaniu na rzecz tych, którzy nas wybrali. On nie czyni nas władcami tych, którzy nas wybrali, tylko daje nam możliwość, daje nam mandat do wykonywania i działania w interesie obywateli. Natomiast mam wrażenie, po 3,5 roku w parlamencie jestem tego pewien, że większość posłów za nic ma obywatela i jego interes, ponieważ najważniejszym interesem jest szef partyjny, tak? Bo to od szefa partyjnego zależy, albo szefa regionalnego, które miejsce dany kandydat później będzie miał na liście partyjnej, tak? Czy się dostanie znowu do parlamentu, czy nie. I to jest wielka bolączka. Dlatego my mówimy z jednej strony o demokracji bezpośredniej, ale z drugiej strony o JOW-ach, jednomandatowych okręgach wyborczych, zmianie sposobu wybierania tych reprezentantów, po to, żeby władza faktycznie reprezentowała interes obywateli, a nie samej siebie.
Rozumiem. Czy my jako społeczeństwo, ludzie tutaj, obywatele, jesteśmy dobrze poinformowani, jak to z informacją dla nas jest? Jaki to jest przepływ?
No, proszę pana, jak wygląda przepływ informacji? No tak na przykład, że kiedy mieliśmy konwencję samorządową, która trwała bodajże 2 godziny, bardzo wiele ciekawych wystąpień, poruszanych tematów dotyczących, no drodzy państwo, na ruch Kukiz 15, na Pawła Kukiza to 1,5 miliona, na wyborach prezydenckich to było prawie 2 miliony, nie, więcej, 3 miliony głosów, tak? I się okazuje, że środowisko w zasadzie angażujące kilkumilionowy elektorat, że temu środowisku zostało poświęcone 7 sekund w telewizji publicznej, żeby poinformować, że taka konwencja się w ogóle odbyła. No to pokazuje właśnie najlepiej skalę tej dezinformacji, bo to jest pewnego rodzaju manipulacja, tak? Manipulowanie informacją, czyli albo jej przekształcanie, albo jej przemilczanie, tak? Że tego nie ma, pominięcie. Natomiast <clears throat> ja tu jestem akurat o tyle i spokojny, i optymistyczny, że po ostatniej wizycie wicepremiera Włoch, pana Luigi Di Maio, on wskazał na to, że ruch Pięciu Gwiazd również był przemilczany i środowiska, bo to nie chodzi o samą kwestię ruchu, bo tutaj istotą jest środowisko, które reprezentuje ruch Pięciu Gwiazd włoski albo ruch Kukiz 15 polski. Czyli te środowiska, one w końcu nie będą już, media nie będą w stanie uznać, że tego nie ma, tak? Nie będą w stanie tego przemilczeć, ponieważ jeżeli będzie coraz więcej osób się orientowało, że gdyby te osoby, gdybyśmy my obywatele, ja jestem takim samym obywatelem jak pan, jak każdy inny, kto nas ogląda, że obywatele dzisiaj nie mają możliwości wpływania na władzę, tą, którą sobie wybrali, no to ja wierzę w to, jestem o tym przekonany, że w końcu obywatele powiedzą basta, tak? Chcemy mieć wpływ na władzę, tak? Owszem, wybieramy posłów, ale nie po to, żeby nami w sensie takim rządzili sobie jak królowie, tylko po to obywatele wybierają posłów, burmistrzów, radnych i innych, czy senatorów, żeby sami nie musieli brać udziału w tym sprawowaniu władzy, tak? Żeby się mogli zająć swoimi własnymi sprawami. Sprawami swoich rodzin, pracy, swoich bliskich, czy spędzania wolnego czasu, tak? My mamy na nich, dla nich i na ich rzecz pracować. No mam wrażenie, że w Polsce się to troszeczkę powywracało, ale naprawimy to.
Pracuje pan w parlamencie, często jest w Warszawie, spędza tam dużo czasu. Jest panika na szczytach władzy? Bo długi, bo wyborcy umierają. Pół miliona wyborców zmarło choćby w zeszłym roku, w 2018. Bo sytuacja międzynarodowa, hegemonia zaawansowanych bardziej demokracji, tak je nazwę w cudzysłowie. Jak pan czuje, jak tam jest? Panikują już?
Faktycznie kilka razy dało się odczuć, że taki niepokój, nie wiem, czy to już była panika, no drodzy Państwo, zawodowcy z popisu, którzy tam siedzą od 30 lat, mimo tego, że i PiS i PO nie mają więcej niż 20 z tego, co się orientuję, ale to są politycy, którzy tam już są zawodowi, tak? Oni jak w 89 roku się dogadali przy okrągłym stole, to już tam do śmierci będą w tym Sejmie siedzieć.
Natomiast faktycznie parę razy dało się odczuć pewną nerwowość w związku z różnymi ustawami, które musiały być cofane, na przykład z ustawą o IPN-ie. Natomiast mam wrażenie, że władza o tyle jest spokojna i to zarówno władza PO, jak i PiSu, czyli władza POPiSu, jest o tyle spokojna, że władza ma w rękach media. Zatem ja pamiętam jeszcze do dzisiaj, jestem pod wielkim wrażeniem i wpływem tych pięknych konferencji Donalda Tuska na błękitnym tle. Jak jestem zdenerwowany, sobie pomyślę o tym błękitnym tle, to od razu mi się tak, wie pan, tak mi się lżej robi na duchu. Taka to była piękna manipulacja władzy, kiedy na pięknym błękitnym tle premier mówił, że no dobrze, to zabierzemy wam te pieniądze z OFE, ale nie martwcie się, jest ładne błękitne tło i będzie wszystko dobrze, prawda? Tak samo dzisiaj to, tylko że nie ma już błękitnego tła, chociaż może też jest, ale dzisiaj władza robi dokładnie to samo, tak? Czyli wykorzystuje media do tego, żeby kreować pewien obraz rzeczywistości albo sposób myślenia obywateli. No, chociaż muszę powiedzieć, że ta władza się posuwa nieco dalej, ponieważ dopuszcza się tego, aby kupować ad hoc, czyli tak jednostrzałowo, głosy tych obywateli za ich własne pieniądze, tak? Przykład tych emerytur, różnych dodatków czy jakichś tam świadczeń, które są przekazywane na rzecz obywateli. I to dla jasności od razu wyjaśnię. Ja nie jestem przeciwnikiem tego, żeby obywatele mieli pieniądze. Natomiast jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, żeby obywatelom tych pieniędzy po prostu nie zabierać. Natomiast powiem zupełnie wprost, bo też tak jak rozmawiamy z posłami bardziej doświadczonymi w Sejmie, to mówią tak. Za czasów pierwszego PiSu, kiedy zlikwidowano trzecią stawkę podatkową i tam zmieniono zasady tych rozliczeń rentowych, no to cóż, faktycznie w kieszeni obywateli więcej pieniędzy pozostało. No i co? I PiS przegrał wybory. Bo się okazało, że władza nie uzależniła na tyle od siebie obywatela, żeby ten obywatel musiał na nią zagłosować. Teraz już tego błędu, że wyciągnięto naukę z tego błędu. Czyli doszliśmy do takiej sytuacji, że władza dużo zabiera, by potem rozdać. Tylko że <laughs> problem to jest duży problem, a często o tym mówimy. I trzeba o tym mówić. Rząd nie ma żadnych własnych pieniędzy. Te pieniądze, które ma rząd, które rząd daje, to najpierw musi zabrać obywatelowi, tak? Więc to jest błędne koło. Ale w przypadku tego błędnego koła dochodzimy do sytuacji takiej, w której obywatel przy okazji się uzależnia od władzy. Chcemy o tym mówić, będziemy o tym mówić, tak samo jak o demokracji bezpośredniej. I ja wierzę w to, że to jest proces, tak? Tego nie zmienimy w ciągu, nie wiem, 2 czy 3 miesięcy, czy nawet 2 czy 3 lat. Ale z czasem obywatele się zorientują, że płacą coraz więcej, pracują coraz więcej i mają tak naprawdę coraz mniejszy wybór.
3 maja 2019 roku. Paweł Grabowski, prawnik konstytucjonalista, poseł ruchu Kukiz'15, Sobótka pod masywem Ślęży. Dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.